Dzisiaj w moim półprofesjonalnym warsztacie... O kur... Dzisiaj w moim półprofesjonalnym warsztacie wykonamy półprofesjonalną naprawę. Na tej płycie głównej mamy pogiętych parę pinów na sockecie i po prostu je wyprostujemy, no bo lepiej, żeby to było w kompie i działało, niż leżało tu w garażu. Także zapraszam Was do tego odcinka. A zacznę od zmienienia obraz pod mikroskop. Dobra, zobaczmy teraz, jak to wygląda. Eee, ojejku. Powiedziałbym, że jego oczom ukazał się las. Ale tutaj mamy las pogiętych sosen. Nawet nie krzyży, a te piny jak będę próbował odprostować, to mi się złamą. Złamią. Ich tutaj nie będzie. I tu... O Jeziu. Dobra. Zmiana. E, nie będziemy prostować pinów, bo tego jest za dużo i to brzydko wygląda. W tym odcinku wymienimy na tej płycie socket. E, zapraszam Was po raz drugi. A do wymiany socketu muszę teraz tą płytę rozbebeszyć. Także co? Magię edytora wideo. To wideo zostanie przyspieszone. A wy porozkoszujcie się. Nawet nie wiem jeszcze jaką, ale muzyką wygenerowaną przez A I. A miała być to minu robota na dwie minutki. Ajajaj. Cóż, żona nie będzie dzisiaj zadowolona. Dobra, przyspieszę to wideo.
Kamerka z powrotem na biurko, a mi się wydaje, iż mój termometr oszukuje, bo tam nie było dwustu czterdziestu stopni. Albo coś nie tak z czujnikiem temperatury. Nie wiem. W każdym bądź razie socket udało się ściągnąć i... Aha! To nawet może będzie działać. Ale cieplutkie to jest.
No i tak oto tutaj wygląda płyta już przygotowana pod nowy socket. A nawet przybliżę Wam kamerkę, abyście lepiej to widzieli. Nie wiem tak szczerze co, ale mamy tutaj, ojejku, bardzo fajny kształt połączeń od socketa. To ja jeszcze dotknąłem kamerki, ale to nieważne. <clears throat> O Jeziu. To te rurki o aromacie tytoniu. Żona kazała mi rzucić palenie. <sighs> Dobra, schodzę z tematu. To teraz czas. Po raz kolejny wideo przyspieszę. Natopnikuję tutaj to. Wrzucę nowy socket. A nie, to przyspieszę za chwilkę. Najpierw tutaj. Nie będę szkodował topnika. A teraz pora na nowy socket. Tutaj. Nowy socket. Jeśli chodzi o sockety, to kupuję je z państwa środka. Bo tak szczerze, za paręnaście złotych mogę wskrzesić sprzęt, który kosztuje paręset złotych. I mi osobiście to ma logiczny sens. Naprawdę, mam nadzieję, że ten socket tak siedział. Eee, mam drugą taką samą płytę, moją ściągawkę. Ojejku. Też uszkodzony socket. Tak, siedział dokładnie w ten sposób. Jeśli chodzi o ustawienie, to nawet coś takiego. To teraz znowu tą kamerkę o tą, tu, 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 o tą, tą, tą przerzucę tutaj na tą stację, abyście widzieli. Wlutujemy to. I tak jak powiedziałem, jeżeli się uda, to za paręnaście złotych będę miał sprawną płytę za paręset. No, dobra, przyspieszam.
Jeśli chodzi o sam proces wymiany socketu, to byłoby to tyle. No, to nie jest nic jakoś skomplikowanego. I tak jak powiedziałem, za paręnaście złotych mamy sprzęt warty paręset. Akurat ta płyta jest to B sześćset pięćdziesiąt, ale jest idealnym przykładem. No teraz nie pozostaje nam nic innego, jak skręcić tylko samo mocowanie procesora. Zobaczyć, czy płyta wstanie. A jak wstanie, no to czeka mnie żmudne czyszczenie topników. Ech, uwielbiam to robić. A teraz, czego na pewno nie chcę zrobić, to nie chcę upuścić nic tutaj, nic tutaj z tego na socket, bo to już też mi się przydarzyło i zamiast jednej wymiany to były dwie. Dobra. Wsadzę baterię. Płytę położę tam na stację. Zmienię kamerkę i zobaczymy, czy będę miał obraz. Dobra, kamerę zmieniłem. I zobaczmy teraz, czy to się włączy. I na pewno do wszystkiego potrzebuję procesora. O tego tutaj Ryzena, którego udostępnił mi Adrian. Za co bardzo mocno pragnę podziękować, bo tych płyt mam cały karton. Taki kupiłem. Cały karton nowych płyt głównych z uszkodzonymi socketami, także kimkolwiek jesteś, rób tak dalej. Bo ja dzięki tobie, kolego, mam co robić. Wow. No i oto twoja chwila prawdy.
A oczom jego ukazał się las. Krzyże. Dobra. Płyta się włączyła. Z nowym socketem. Ja na razie wyłączę tą kamerkę tutaj. No i to chyba nawet by działało. Ej! Wow! Teraz nie. Moment. O, włączę to i zamienię to miejscami. Eee, czyli na pewno muszę zmniejszyć to. Nie to. Zmniejszyć to. Powiększyć to i zamienić kamery miejscami. O tak. Haha! I jeszcze to trochę zmniejszę. No, no to teraz przede mną zostaje testowanie, czy działają wszystkie sloty na ramy. Upewnić się, że działa M dwa, a także grafika działa, bodajże to jest chyba P C I Express cztery. To jest raptem Ryzen siedem siedemset X. Bardzo fajny procesor. I to tak, jak widzieliście, za paręnaście złotych udało się wskrzesić płytę wartą paręset. Nic specjalnego, ale zawsze jest to do przodu i oszczęd-, ratujemy, oszczędzamy, ratujemy naszą planetę, no bo jakby nie patrzeć, inaczej poszłoby to na śmieci. Ja, jeżeli chodzi o ten odcinek, to tak szczerze byłoby to tyle. Przede mną teraz żmudny proces czyszczenia topników, upewnienia się, że to wszystko działa, to także sobie jeszcze tu trochę posiedzę. Żona normalnie będzie cała w kwiatkach, w skórkach. Ja dziękuję Wam za obejrzenie tego odcinka i zapraszam Was do kolejnego. Pa!
Generate by A I. Generate by A I.